Umożliwić taki trening właśnie jakiś, no, żeby coś się działo. Bo to jest niesamowite i dla zwierząt, i dla ludzi oglądających, dla samych zwierząt.
Tak.
One coś robią, nie są siedzą i właśnie nie, i
Nie nudzą się. No tak jak ja wiesz,
Cześć, Fokuś.
leżą.
z moimi małpami, ja to <laughs> cały czas im coś wymyślam.
No właśnie, coś trzeba, to są mądre zwierzęta, foki też. I trzeba im dokładnie robić, bo one...
Dadzą mi dynię, to wiesz, żarcie im walę jakieś tam do dyni i tak robię, że muszą pierw dynię rozwalić.
No właśnie.
A jeszcze ją powieszę na jakimś sznurku.
No i o to chodzi, o to chodzi.
Tak, tutaj jest duże pole popisu, nie?
No, i małpa ma zajęcie, wiesz.
O co ty znowu? No Fok, uspokój się, no kurczę.
Daję im czasami jakieś owoce, warzywa.
Te drzwi otworzył, bo
Przepraszam.
To do mnie wszystkie kartony z całego ogrodu schodzą i ja ją jak ruskie te baby, wiesz.
zamknął.
Do małego kartonu, karton w karton i wiesz, małpa zanim rozwali to wszystko i dostanie się do jedzenia, no to też to chwilę trwa.
O, słyszał dynia, jedzenie?
A ty lubisz dynię od kiedy?
Fokuś.
Kolego.
No gdzie
Cześć,
No tak, rzeczywiście ty się tu nudzisz.
idziesz?
Może ten zabieg na oczy ci tu zrobimy, bo to będziemy tam, znaczy badanie.
Właśnie. Harek, właśnie.
Można, można.
Aha, ja muszę iść rzeczywiście z tymi oczami.
Cześć, Słonko.
Harek, ja chciałabym ocenę Ewki.
Ocenę Ewki? Znaczy z apetytu?
Apetyt.
Znaczy ona jadła, tylko była przestraszona, ale ładnie jadła.
5, dobra.
Ja bym ją piąteczkę jej wybrał.
Dobra.
Przestraszona mi się wydaje, że ten błękitny kolor, to nie wiem, czy akurat dobrze zrobił, bo zauważyłem, że i target jest błękitny.
Cześć, skarbie.
Czy to mogło mieć jakiś wpływ?
Nie, nie ma to znaczenia. Nie, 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 nie. O,
Bo on...
Znaczy generalnie kolor rzeczywiście jest rzucający się w oczy, także na pewno to jest inne wiadro.
oczywiście Ewie nie dałam witamin. Foka, ale ja muszę to zmyć, chyba że mi pomożesz, no.
A co to takie dziwne?
Fokuś. Zaraz ocharchasz tutaj mi szafki, będę musiała sprzątać.
Nie, zrobi kupę i pójdzie.
<laughs> Albo się wkurzyła.
Ale byś był świntuch, wiesz co? Świntuch byś był straszny. No tak.
<laughs> Nie no, to on jest niezły. Widać, że faktycznie tutaj
No.
No.
<laughs> mieszka.
Wyprowadziliśmy go kiedyś ten naokoło tam. Przeprowadziliśmy tutaj.
Żeby się przeszedł.
Tak, no ty.
Ała, fok!
Moje kolano chore, o!
Nie, piszczel. Normalnie walną mnie piszczel.
No przestań, to tak boli?
Wiesz co?
Taką płetwą?
Tak, sztywną. Ała. Nie mogę, w czasie. Ała, będę miała siniaka przez ciebie.
Idź, idź.
No, bo ja muszę sprzątać.
Dobrze, dziękujemy wam, nie przeszkadzamy.
Dziękujemy, ja muszę uciekać rzeczywiście.
Do zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie.
Do zobaczenia.
No uciekaj, Foku.
Do widzenia, do widzenia, do zobaczenia.
No, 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 no.
O, już. Ślima czysto.
Dobra, ja w takim